Dzisiaj kolejny koncert charytatywny Fundacji Grzegorza. Jak długo już Państwo działają? Który to jest koncert i jakie są główne cele stowarzyszenia?
To jest piąty koncert, natomiast stowarzyszenie działa 4 lata. Stowarzyszenie powstało jako grupa wsparcia i właściwie wykształciło się z takiej przyjacielskiej, nieformalnej grupy wsparcia dla Staszka Zduńczyka, osoby znanej na tym terenie, naszego znajomego, naszego przyjaciela, który przeżył dramat z powodu śmierci jego syna Grzegorza. Podstawowe cele stowarzyszenia to promocja bezpiecznych zachowań wśród młodzieży, zorientowana głównie na młodzież szkół ponadpodstawowych. Druga sprawa to jest właśnie przeciwdziałanie wykluczeniu. Trzeci nurt, w miarę możliwości, to jest wspieranie młodych ludzi, ofiar wypadków. Myślę, że udało nam się przez okres naszej działalności zrobić kilka rzeczy, ograniczę się tylko do czterech. Pierwsza sprawa to akcja pod tytułem Bezpieczne przejście w Józefowie przy stacji kolejowej, dość ruchliwym punkcie, a jednak mimo to niebezpiecznym z powodu złego oznakowania, złego oświetlenia. To się udało zrobić. Udało nam się zainicjować akcję stypendialną na rzecz młodych ludzi poszkodowanych w wypadkach. Trzecia sprawa to zainicjowanie projektu Profilaktyka AT, polegającego na aktywizowaniu poprzez artystyczne formy ekspresji negacji postaw patologicznych i promocji postaw pozytywnych. I wreszcie zakończony w ubiegłym roku program skierowany na eliminację wykluczenia, na eliminację izolacji. Dotyczył on bezpiecznego zachowania nad wodą. Był to cykl szkoleń przeprowadzony w gimnazjach gmin wiejskich powiatu otwockiego, zakończony obozem rehabilitacyjno-integracyjnym z udziałem właśnie WOPR-u A uczestnikami tego obozu były również dzieci niepełnosprawne. Wsparliśmy również chyba w 2010 roku wycieczkę rowerową organizowaną przez władze powiatu otwockiego. Był to rajd rowerowy Otwock-Wilno, w ramach którego to rajdu praktycznie uczono młodych ludzi bezpiecznego zachowania na drodze. Będzie kontynuowana akcja Bezpieczne przejście. Jedno nam się udało załatwić, jest ich jeszcze kilka. Postaramy się doprowadzić do tego, by te przejścia, o których wiemy, że są niebezpieczne, że są potencjalnym źródłem tragedii, a na pewno są zagrożeniem, żeby liczbę tych miejsc ograniczać.